Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam byczki na czytanie Co idzie do Ciebie w czerwcu 2025 roku. Drogie byki, co idzie do Was z nowym księżyca na cały czerwiec bieżącego roku. Czytanie ogólne, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie tym osobom, które miały usłyszeć czytania. Nie zapomnijcie też, kochani, pozostawić łapki w górę i komentarza pod filmem. Zaczniemy od tego, co do Was idzie z mądrości wyroczni, co z kart mądrości wyroczni idzie do byków. Oj, tu się tak bardzo chciała pokazać. Karta numer 12 to jest wiatr przynosi zmianę. Widzicie, kochani, zawieje i przyjdzie zmiana. No to chyba na dobre. Musi być na dobre. Wiatr przynosi zmiany. Karta numer 12 dla byków. Idzie poczucie, że zainicjowana została niewidzialna zmiana. To jest przygotowanie do burzy i świadomość, że Twoje plany nie mają solidnego fundamentu. To jest poczucie tej zachodzącej zmiany. No właśnie, w jakim kierunku zawieje wiatr. Moi kochani, w ludzkiej naturze leży pragnienie stabilności i opierania się zmianom. Potrzeba, aby świat pozostał przewidywalny i spójny, jak pasy u zebry. Jednak nic w ludzkim doświadczeniu nie jest czarno-białe i nic nie pozostaje statyczne. Jedyną gwarantowaną rzeczą jest zmiana. Nadszedł czas transformacji, ponieważ zewnętrzne warunki chwilowo tracą połączenie z Twoimi pragnieniami i oczekiwaniami. Utrzymaj kurs i pamiętaj, że nawet burze oczyszczają powietrze, rzucają nasiona i odżywiają glebę. Życie wkrótce stanie się bardziej interesujące. Wyczekuj tego, co nadchodzi wraz ze zmiennymi wiatrami. Magia tkwi w nieznanym tym razem. Związki przechodzą natomiast przez okres, w których partnerzy wydają się niesynchronizowani ze sobą, a burzliwe emocje i nastroje grożą zniszczeniem relacji. Być może ktoś zmienił zdanie i postanowił odejść. Te wzburzone morza oferują możliwości wzajemnego rozwoju, sposób na lepsze zrozumienie własnego serca i poznanie tego, czego potrzebujesz, aby być naprawdę szczęśliwym. Bądź pewny, że z tego, co obecnie się dzieje, narodzi się coś dobrego. Znajdź tymczasowe schronienie i odsuń się od problemów. Powietrze się oczyści i wszystko będzie znów świeże i nowe. To też przeminie. Kiedy starasz się stworzyć dostatnie życie, możesz napotkać nieoczekiwane przeszkody, które skłonią cię do zmiany Kierunku. To dobrze, nie ma się czego obawiać. Być może okazja, której szukałeś, trafiła do kogoś innego. Być może goniłeś za czymś, co okazało się nie być dla ciebie dobre. Możesz nie być w 100% pewny tego, dokąd musisz się udać, ale wiesz, że sprawy nie idą zgodnie z planem. Okoliczności nie są w tej chwili pod twoją kontrolą. Przeczekaj to. Wszystko będzie dobrze, a właściwie nawet lepiej. Uwierz w to. Widzicie, ta zmiana ma spowodować wasze lepsze życie i zmianę na lepsze. Także coś tu, kochani, jest obecnie <clears throat> nie działa, coś jest niesynchronizowane. Jest potrzeba zmiany, przerwania tego, może nawet zakończenia, po to, żeby mogło to kiedyś powrócić, odnowić się, albo żeby w ogóle mogło się to przetransformować dokładnie, aby to się po prostu mogło, moje kochane byki, zmienić. Tak więc patrzymy, co do Was idzie, co idzie do byków. Odwrócił się cesarz, kochani. No, będzie jakaś władza, kontrola, wpływ, decyzyjność. Kochani, no poczucie, wiecie, cesarz to osoba, która może być zajęta, ale też osoba, która może do Was iść jako osoba, ale może do Was iść taka energia, żeby, kochani, będziecie, idzie do Was jakieś wysokie stanowisko, idzie władza, idzie za tym bardzo dobre zabezpieczenie finansowe, czyli wynikałoby z tego, kochani, że tu może być jakaś zmiana wynagrodzenia, tu może być jakiś na przykład awans. Dobrze, zobaczmy w takim razie, co idzie do byków. Królowa Pentakli, Koło Fortuny, <laughs> proszę bardzo, zmiana. Wiatr przynosi zmiany. Mówisz i masz. I co jeszcze? I głupiec, okej. A co w Radzie? W Radzie umiarkowanie. W Radzie umiarkowanie, pięknie. I w tle król kielichów, dwójka pentakli, dwójka mieczy, sąd ostateczny, paź buław, królowa mieczy. Dobrze. Wszystko wiem. My już, kochani, wszystko wiemy. Sprawy tu się mają jako na biznesowo-zawodowe, ale sprawy się też mają jako Uczuciowo-relacyjne. Jest w tle król kielichów, gdzie może chodzić o uczucia, emocje, jak najbardziej. Może chodzić o miłość, o wyznanie miłości, o wyznanie uczuć. Może, kochani, chodzić o wierność, lojalność, oddanie. Ale tutaj przede wszystkim może chodzić o dobrą atmosferę też. Jeśli chodzi o biznes, współpracę, pracę, to niewątpliwie chodzi między innymi o dobrą atmosferę. I Wy tutaj macie dwie możliwości, dwie osoby, dwie propozycje pracy, dwie oferty pracy, dwa stanowiska. Nie wiecie, jesteście niezdecydowani w dwójce kielichów, nie wiecie, co zrobić, nie wiecie, kogo wybrać do relacji, do dalszej relacji, czy w ogóle do związku. Nie wiecie, na kogo się zdecydować i nie wiecie, którą wybrać pracę. No, <clears throat> jest tu niezdecydowanie i chcecie iść w kierunku rozumu, logiki, tego, co Wam rozum podpowiada. No, może Wam podpowiedzieć na przykład powrót do kogoś z przeszłości albo czyjś powrót do Was, jeśli osoba wraca. To mam, kochani, wrażenie, że Wy się tutaj tylko z tą przeszłością zmierzycie, to znaczy wskrzesicie ją tylko po to, żeby się ostatecznie z nią zmierzyć i ją zamknąć, wiecie? To nie pokazuje powrotu partnera, partnerki, wręcz przeciwnie, to tylko pokazuje, że być może będzie jakiś kontakt lub spotkanie, jakby zmierzenie się, może nawet konfrontacja, zmierzenie się ze sobą, po to, żeby upewnić się, że trzeba to zamknąć definitywnie na przykład, tak, żeby już do tego nie wracać. Przynajmniej na razie do tego nie wracać. O, może tak. Bo tu może być taka próba. Wy się po prostu możecie zastanawiać, czy iść, czy wejść z powrotem do tej samej rzeki. No tą samą rzeką już nie będzie, ale czy z powrotem próbować coś z byłym, z byłą, czy jednak wybrać kogoś nowego. No i właśnie tutaj wybór idzie za pasją, za namiętnością, za dużym ogniem, za jakimś uczuciem, które w Was jest, które w Was jest nowe i dojrzewa. Więc to jest raczej ogień do kogoś nowego. To tam będziecie chcieli ten ogień rozpalić. A tutaj podejmujecie decyzję Królowa Miecza, czyli decyzję o zakończeniu. Więc jeżeli Wy w jakichś jesteście związkach małżeńskich, to możecie nawet decydować się na rozwody. Albo na przykład jeżeli rozwód był w trakcie, były sprawy w trakcie i tutaj na przykład jest spotkanie, nie wiem, na wokandzie, ktoś tutaj chce Was, znaczy ktoś, sąd, tak, chce tutaj na przykład tylko separacji, albo chce, wręcz przeciwnie, tutaj namawia Was do ugody, tak, znaczy kieruje do ugody, nie to, że namawia, bo nikt nikogo do niczego nie namawia.
Jakby kierowani jesteście w pierwszej kolejności do ugody, ale jednak do tej ugody nie dojdzie. No bo na przykład Wy tego nie chcecie i bo Wy tutaj macie jakiś ogień, który chcecie spożytkować z kimś innym. I tu jednak dopiero zapadnie decyzja jednak rozwód. Albo że jednak decyduję się na rozwód, albo że już mam orzeczenie o rozwodzie. Tu mogłaby być ta decyzja jednak o rozwodzie. Jeżeli nie było związku żadnego zawartego takiego formalnego, no to po prostu swoje warunki, swoje wymagania, zasady postawione i to może być po prostu, że jednak nie wracam, że jednak nie wracamy do siebie, czy jednak powiedzmy odchodzę, tak, jeżeli Wy na przykład nadal jesteście z kimś. No to po prostu rozejście, tak, się. I mamy tutaj Królową Pentakli w tym wszystkim. I teraz tak, ta Królowa Pentakli to też jest byk czasami, bo to jest karta byka. Mogłaby być rzadziej koziorożcem lub panną, ale moi kochani, to może być oczywiście ktoś inny równie dobrze. Natomiast ja tutaj w tym aspekcie jakoś widzę w tym rozkładzie, że to mogła być ta osoba właśnie, która próbowała wrócić lub wy próbowaliście do niej wrócić. Coś tutaj, ktoś miał ochotę na wskrzeszenie tej przeszłości. Mówię na razie o relacji, bo za chwilę będę mówiła o czytaniu na pracę do tych kart. Natomiast tu jest taka sytuacja, jakby ktoś próbował właśnie do kogoś wrócić. Natomiast w jaki sposób? Używając manipulacji, używając nieszczerości. No właśnie, może być się okazać, że osoba nadal w pewnym aspekcie kłamie, nadal nie jest szczera i mogą tu być nawet plotki, kochani. Nawet ktoś tu mógłby o kimś plotkować i tutaj jest manipulowanie drugą osobą, tu jest manipulacja. No na szczęście koło losu odwraca się na Waszą korzyść, jeśli chodzi o relacje, o związki. I może być decyzja, w ogóle w kole fortuny to jest poznanie osoby, która jest przeznaczona. To jest poznanie miłości przeznaczonej, więc ja tutaj widzę, że ktoś tu komuś jest przeznaczony jednak i te sprawy przeznaczeniowe przychodzą lub wracają, bo to jest zmiana na korzyść, to jest całkowita zmiana, to jest poczucie wygranej też i nowy początek. I wiele z Was osób wejdzie w nowe relacje z nowymi osobami, nawet niektórzy zdecydują się bardzo niezobowiązująco na nowy początek z kimś, tak? Bardzo niezobowiązująco, tak nawet od romansu, od flirtu będziecie chcieli rozpocząć, ale no będziecie chcieli chcieć zupełnie inaczej prowadzić tą relację, ten związek, tą znajomość. To może być decyzja, że zaczynamy od początku I jednak nie zaczynamy tak od razu poważnie, tak? Tylko no, może to być też Wasza decyzja, że Wy możecie wejść w coś nowego, w nowy początek, ale nie na poważnie. To znaczy, wtedy byście nie traktowali poważnie tej osoby, albo Wy możecie być niepoważnie traktowani, ale to byście mogli być niepoważnie traktowani właśnie przez osobę, która manipuluje. Wtedy tak, wtedy ona mogłaby chcieć takiego nowego początku, ale proponowałaby Wam nowy początek, ale to byłaby manipulacja ze strony tej osoby, bo ta osoba nadal chciałaby na przykład romansować lub flirtować z innymi osobami. Więc no właśnie, to dlatego tam jest decyzja o odejściu, o rozejściu, o rozłące, o separacji, o rozwodzie, tak? Bo Wy wybieracie kogoś nowego. I moi kochani, i wtedy to pokazuje tak naprawdę w karcie umiarkowania, że warto być cierpliwym, warto być wytrwałym, warto być lojalnym, oddanym wobec tego, wobec siebie też, tak? Tego, co Wy tak naprawdę chcecie od drugiej osoby i z kim Wy chcecie tą relację czy związek nowy budować. W każdym razie, moi drodzy, tu następuje fajne oczyszczenie, fajna realizacja, zgodność. I z tą osobą nową byłaby tutaj zgodność, byłaby realizacja się w relacji, byłby też umiar, byłaby harmonia. Tutaj nie musiałby nikt nikomu udowadniać swoich uczuć, nikt nie musiałby zabiegać o niczyją uwagę, o niczyj czas, tak? Tutaj byłoby, nawet może ktoś taki, może to być na przykład strzelec, ale nie może być strzelec. Mamy tu dwie karty strzelca, mamy koło fortuny i umiarkowanie. To mógłby być strzelec dla kogoś. Może w wyniku, może w radzie. Osoba, która jest skłonna do kompromisu, osoba, która potrafi wybaczać, osoba, która jest łagodna, nie poddaje się emocjom, nie daje się tutaj wyprowadzić z równowagi. Osoba, z którą tu w ogóle jest wskazaniem w wyniku radą jest stabilizacja i zrozumienie. Ta osoba, która Was rozumie, to z tą osobą budować rywalizację. To z tą osobą <laughs> budować relacje. Moi kochani, wiatr przynosi zmiany, bo być może ktoś chciał do kogoś wrócić lub ktoś do Was, ale jednak ostatecznie rozprawicie się z tą przeszłością, bo Wy postawicie na miłość, na to, kto potrafi o miłości mówić, kto potrafi te uczucia wyznać, kto potrafi je nie tylko wypowiedzieć, ale i okazać, kto będzie wierny, lojalny, oddany. No właśnie, na taką osobę stawiacie. To może być u kogoś też skorpion na przykład, mamy tu króla kielichów. Natomiast <clears throat> to były uczucia, ale mamy tu jeszcze przekaz na pracę, ponieważ dla wielu z Was akurat ten rozkład może nie rezonować z moi kochani, z związkami, z relacjami. Tylko ta Królowa Pentakli może pokazywać, moi kochani, tutaj jakieś Wasze bardzo dobre wyniki finansowe, dobre sukcesy w pracy. Tutaj naprawdę możecie też wykazać się, albo będzie taka możliwość wykazania się pewnymi umiejętnościami interpersonalnymi, zarządzaniem ludźmi, ogólnie zarządzanie zasobami ludzkimi, ale nie tylko ludzkimi. I moi drodzy, tu idzie do Was być może awans. I to może być nowa oferta pracy, nowa praca albo awans w istniejącym miejscu. Co ciekawe, koło fortuny tutaj no, próbuję Wam co dać. Idzie zmiana. Wiatr przynosi zmiany. Ta zmiana może być nieprzewidywalna. Wy możecie w ogóle nie podejrzewać, że Wy jesteście proponowani do awansu, albo że finalnie ten awans Wam przypadnie. To może być całkowicie niespodziewane. I co wtedy do Was idzie? Konkurencyjna podstawa zatrudnienia. Idzie do Was powodzenie. Czyli tutaj powodzenie w pracy, w biznesie. Tu może być na przykład fajna forma zatrudnienia. Taka, która Was ustabilizuje, taka, o której Wy byście chcieli. Też konkurencyjna, jeżeli chodzi o wynagrodzenie. Moi kochani, to może być też jakaś fajna nagroda, ale tu przede wszystkim idzie do Was szansa na przebicie się, szansa na awans. I to do Was ta szansa idzie większa niż do innych osób, niż do reszty, tak? Która na przykład chciałaby ten awans dostać, czy chciałaby się o ten awans ubiegać. Także moi kochani, to naprawdę pokazuje na bardzo dobrą okazję do szybkiego awansu zawodowego. To wypatrujcie tego, patrzcie, bo tutaj naprawdę jest bardzo fajna szansa i to jest po Waszej stronie, jest to pozytywne. Tu osoby, które są nad Wami, docenią i no właśnie, docenią Was, Wasze dobre wyniki, Wasze dobre starania i to może być właśnie Wasz czas na awans, ale też Wy, jeżeli dostaniecie władzę, dostaniecie wpływ. Pamiętacie, jak wypadł ten cesarz podczas tasowania? I mówiłam, że to oprócz tego, że może Wam się trafić osoba, która jest zajęta do relacji, do związku, która ma męża, żonę, to powiedziałam też, że może to być Wasz wzrost. To może być Wasz awans, to może być wyższe stanowisko, takie, w którym będziecie mieć władzę, wpływ, decyzyjność i pieniądze większe. I tutaj będziecie się w stanie naprawdę no, ustawić może nawet i do końca życia, a może nawet jeszcze kolejne pokolenie swoich najbliższych też pomóc im finansowo, zostawić stabilizację po sobie komuś, tak? Natomiast Tutaj pokazuje się też, kochani, właśnie docenienie tej władzy i wystartowanie, dosłownie. Wykorzystacie te sprzyjające warunki i wykorzystacie tą sytuację, która przychodzi w porę, moi kochani, i tu jest nowy początek. I w karcie tego głupca, kochani, jest nowa droga, jest wybór nowej drogi, nowego kierunku. Wiecie co, ja mam takie wrażenie, że i mocno to tutaj czuję, że dla wielu z Was ten awans, ta propozycja, czy to, co na Was spadnie, czy to, co będzie Wam zaproponowane, czy to, co dostaniecie, dla Was to może być totalny szok. Dlaczego? Dlatego, że Wy możecie się na tym nie znać. Wy możecie nie mieć w tym doświadczenia, możecie nie mieć w kierunku tym wykształcenia, możecie nie mieć nawet pewnych kompetencji, ale przypadnie właśnie to Wam i to będzie bardzo duże zaskoczenie, to może być nawet duży szok. I to będzie taka decyzja o wejściu w to. Oczywiście no, będzie się trzeba uczyć, będzie trzeba zdobywać umiejętności, pewnie będzie trzeba jednocześnie się pewnie szkolić lub przekwalifikować w związku z tym awansem. Tutaj coś będzie się działo, co spowoduje, że tak naprawdę to, czym Wy się macie zająć, to stanowisko, które macie objąć, to będzie coś, czego nigdy w życiu nie robiliście. Może u niektórych tylko chodzi, że po prostu nigdy nie zarządzaliście innymi ludźmi czy grupą ludzi i to będzie dosyć nowe. Ale to właśnie jest wybór tej nowej drogi, wybór tego nowego początku i przyjęcie tej nowej oferty i wejście w coś naprawdę jako w przygodę. Wy to potraktujecie jako wyzwanie i jako przygodę, że zaczniecie robić coś, uczyć się czegoś, z czym wcześniej nie mieliście w ogóle do czynienia, więc to jest naprawdę... No w karcie głupca nic złego Wam się tu nie może przytrafić. A tak naprawdę to tylko spowoduje Wasz rozwój, Wasze wzrastanie, właśnie Wasz wzrost. Będzie to nowym wyzwaniem, ale to będzie wejście w nowe życie, bo to zmieni wszystko, tak? Tak jak mówię, to doda Wam stabilizacji, doda Wam pewności, doda Wam więcej odwagi, więcej przebojowości. Da Wam oczywiście władzę, wpływ i decyzyjność, ale da Wam, kochani, też lepsze wynagrodzenie, lepsze pieniądze. Więc tu jest początek, tu jest duży potencjał. Wy startujecie w to z otwartością umysłu, ze świeżym spojrzeniem i być może właśnie to świeże spojrzenie tutaj jest na tym stanowisku potrzebne, to po pierwsze. Moi kochani, całkiem spontanicznie i całkiem niewinnie. I mamy w wyniku tego wszystkiego umiarkowanie. I co ciekawe, to wszystko będzie się działo, to będzie wszystko okraszone spokojem, harmonią, Stabilizacją, łagodnością i zrozumieniem. I moi kochani, jakby nie było, co by kto nie mówił, o czym by ktoś nie plotkował, bo tak jak tu powiedziałam, to może być też ta królowa pentakli tutaj, że ktoś może faktycznie plotkować, ktoś może manipulować. Manipulować, żebyście na przykład nie dostali tego awansu, ale to na początku. Ale tu finalnie jest pokazane, że wy tak naprawdę, wiedząc to, będziecie i tak finalnie potrafili zachować się, potrafili zachować twarz nawet w tej sytuacji, tak? I wy tutaj też, moi kochani, właśnie wykazujecie się. I tu jest ta dobra rada, żeby wykazywać tą umiejętność zarządzania nie tylko ludźmi, ale tym, co dostaliście w posiadanie, tym, co dostaliście na swoją odpowiedzialność. Więc jeżeli dostaniecie jakieś zasoby, jakiekolwiek, narzędzia, nie wiem, urządzenia, cokolwiek, co otrzymacie do wykonywania tej pracy, podejdźcie do tego oczywiście z taką dojrzałością, z taką troską o to i też z odpowiedzialnością, tak? Żeby potrafić dbać o te zasoby, które się otrzyma, umieć je wykorzystywać, ale też dbać, odpowiednio zabezpieczać, odpowiednio na przykład, nie wiem, konserwować, jeśli to jest potrzebne, odpowiednio traktować, odpowiednio przechowywać, odpowiednio zabezpieczać, bo wiecie, to czasem są rzeczy, które są bardzo kosztowne, bardzo drogie, gdzie no właśnie trzeba uczynić dużą dbałość też o zabezpieczanie, tak? Przed uszkodzeniem, przed skradzeniem i no, to mogą być różne rzeczy, tak? No, możecie nawet, wiecie, no ktoś powiedzmy został, nie wiem, dyrektorem oddziału banku, czy jakimś kierownikiem, tak? No, to mogą być różne stanowiska. One oczywiście mogą dotyczyć również pieniędzy, czyli kontaktu z pieniędzmi lub odpowiedzialności za, czy to za gotówkę, czy to za formę przelewów wirtualnego, znaczy nie wirtualnego, no tak, za formę tą gotówkową i bezgotówkową, więc nieważne za jaką. Nie wiem, może ktoś na przykład będzie odpowiedzialny za bankomaty, tak? Czy ogólnie za oddział i za bankomat, o, na przykład. Tutaj jest odpowiedzialność, która ma wykazać umiejętność zarządzania majątkiem, też gospodarności, tym jak wy gospodarujecie tym, co otrzymujecie. Możecie na przykład otrzymać budżet, nie wiem, na kwartał albo na cały rok otrzymać budżet, konkretną kwotę. I ten budżet na przykład ma być na wynagrodzenia, ma być na premie, ma być na przykład na jakieś socjalne sprawy, ma być na przykład na jakieś materiały, nie wiem, codziennego wykorzystania, jakieś materiały eksploatacyjne, materiały, nie wiem, biurowe, ma być na przykład na reprezentację biura, mają, na przykład w to wchodzą koszty biura. Mogą być tutaj bardzo różne rzeczy i na każdy z tych jest określony budżet. I chodzi o tą dobrą gospodarność, tak? O to, żeby nie wydać za dużo, żeby na początku na przykład nie wydać w danym sektorze za dużo pieniędzy na coś, bo może się okazać, że coś wypadnie w drugiej połowie roku, a wy już nie będziecie mieć na to budżetu. Rozumiecie? Nie tylko planujemy to, co robimy, tak? To, co mamy zaplanowane, że mamy działać i co robimy, na co ten budżet wydajemy, ale zawsze w tym budżecie musicie znaleźć jakiś zapas, kwotę, która ma w każdym z tym sektorze pozostać kwotą wolną, kwotą właśnie na nieprzewidziane wydatki, na nieprzewidziane sytuacje, bo to jest to tak zwane ryzyko, tak? Każde ryzyko wszędzie występuje i na to ryzyko trzeba pozostawić pewną pulę pieniędzy, tak? A więc nie można tak zrobić, że się, wiecie, no właśnie, żeby rozplanować wszystko co do złotówki, bo wtedy może być problem. A co ciekawe, dobra informacja, moje drogie byki, jest taka, że jeśli na koniec roku okaże się, że wiecie, no kończy się budżet, a Wam zostało tutaj, tutaj, tutaj. No nie muszę Wam mówić, co z tym zrobić, bo Wy doskonale będziecie wiedzieć, co z tym, kochani, zrobić. Oczywiście zależy, z czego ten budżet zostanie, więc tak jak mówię, na socjale i na inne rzeczy, czy na jakieś tam premie, nie wyprztrykać się do samego końca w ciągu roku. Zostawcie sobie coś, bo jeżeli nawet zostawiliście coś na premię, to właśnie, być może zostanie pewna kwota i zdecydujecie o tym, że no już nic nie wypadnie, mamy ostatnie wynagrodzenia w tym roku, tak? Od stycznia nowy budżet. W takim razie przeznaczę taką i taką część tego budżetu dla każdego, na przykład na premię, tak? Świąteczną. Albo na przykład zostawię, czy te środki na przykład wykorzystamy właśnie na coś, czego nawet nie braliśmy pod uwagę, myśleliśmy o tym, ale nie zaplanowaliśmy tego w tym roku, a na przykład przydałoby się, nie wiem, jakiś remont, jakieś, wiecie, wykorzystanie tych środków w takim celu, z którego będą wszyscy zadowoleni, no przede wszystkim wy, tak? Wykorzystanie z tych środków przede wszystkim na plus. Może akurat będzie można je przenieść na nowy rok, tak? Znaczy to nie mówię tylko o zysku, bo zysk to jest coś innego. Mówię Wam po prostu o budżecie, który macie do wykorzystania, żeby go dobrze wykorzystać, ale żeby go od początku nie wykorzystywać i nie rozplanować na wszystko, tak? Żeby sobie coś zostawić w tym budżecie. Bo może się tak zdarzyć, że zawsze coś może wypaść i Wy na to tak zwane coś wypadło, Jeżeli będziecie przygotowani, to będziecie właśnie postrzegani jako ta osoba, która potrafi dobrze gospodarować, jest gospodarna, tak? Potrafi dobrze zarządzać tym, co jej powierzymy. Czy to w finansach, czy to w przedmiotach, czy w narzędziach, czy w urządzeniach. I to jest, moi drodzy, finalnie pokazuje bardzo dobrze funkcjonującą firmę, biznes, działalność na tym waszym stanowisku, jeśli to nie wasza firma. Wszystkie zmiany odbędą się wtedy w sposób płynny. Będą się odbywać, tak? Nie będzie zgrzytów, nie będzie gaszenia pożarów. Bardzo fajnie. Wiatr przynosi zmiany dla Was na korzyść. Dbajcie o siebie. Buziaczki, papa.